U zbiegu ulicy Równej, Kochanowskiej i Krajowej Szóstki w Gościcinie doszło do kolizji drogowej. Zderzeniu uległy dwa samochody, ciężarowy Mercedes oraz Volkswagen Passat.
Policjanci udali się na miejsce zdarzenia, gdzie wstępnie wyjaśniali okoliczności tego wypadku drogowego, z których wynika, że kierowca samochodu ciężarowego marki Mercedes najprawdopodobniej wyjeżdżając z ulicy Równej na drogę krajową numer sześć nie udzielił pierwszeństwa przejazdu kierowcy Volkswagena, wskutek czego doszło do zderzenia obu pojazdów. W tej chwili jeszcze wyjaśniane są okoliczności tego zdarzenia.
Mercedesem kierował pięćdziesięciopięcioletni mieszkaniec Gdyni, zaś Passatem dwudziestodziewięcioletni mieszkaniec Lęborka. Do największej liczby wypadków drogowych na terenie powiatu wejherowskiego doszło podczas ostatniego weekendu. Niestety jeden z nich okazał się śmiertelny.
Podczas minionego weekendu miały miejsce jeszcze trzy inne wypadki drogowe. Do jednego doszło na terenie gminy Łęczyce na drodze krajowej numer sześć w piątek, jak również w niedzielę doszło do dwóch wypadków drogowych, jeden na terenie gminy Linia, drugi na terenie gminy Choczewo. Ten na terenie gminy Choczewo to był wypadek śmiertelny z udziałem pieszego.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że pieszy szedł prawdopodobnie prawą stroną drogi, gdzie został potrącony przez jadącego w kierunku miejscowości Kurowa kierowcę Volkswagena. Pieszy, trzydziestodziewięcioletni mieszkaniec gminy Choczewo, prowadzący jednoślad, mimo kilkudziesięciominutowej reanimacji poniósł śmierć na miejscu zdarzenia. Jednocześnie policja prosi o kontakt wszystkie osoby, które były świadkami zdarzenia bądź posiadają jakiekolwiek informacje na jego temat. Dzwonić można pod numery telefonu widoczne u dołu ekranu.